Często mam wrażenie na wszystkich portalach ogłoszeniowych sprzedawane są kuchnie. Warto zrobić filmik z lotu ptaka, czyli stworzyć ujęcia z drona. Muszę Wam powiedzieć, że mamy wrażenie, że większość klientów nie czyta do końca treści ogłoszenia. Cześć, nazywam się Patryk Sołtysiak i od dziesięciu lat obracam mieszkaniami na rynku wtórnym i na rynku pierwotnym. Ty jesteś na kanale Flip na Pierwotnym, gdzie dzielimy się wiedzą właśnie zakres, w zakresie sprzedaży mieszkań na rynku pierwotnym. Więc subskrybuj, lajkuj nasz kanał, jeżeli chcesz otrzymywać większą ilość materiałów i zaczynamy. Przed Wami drugi już filmik z cyklu sprzedaży mieszkań na rynku pierwotnym. Dzisiaj poruszymy kwestie techniczne związane z wykreowaniem ogłoszenia mieszkania do sprzedaży. Jak należy to prawidłowo zrobić? Przede wszystkim warto wystawiać mieszkania na wielu portalach ogłoszeniowych specjalizujących się w zakresie sprzedaży i zakupu nieruchomości typu Otodom, Dom Gratka, Nieruchomości Online, Morizon. Tych portali jest naprawdę mnóstwo. Są też odpowiednie programy, które pozwalają na wypuszczenie takiego, takiego ogłoszenia na wiele portali ogłoszeniowych. Biorąc pod uwagę konkretne ogłoszenie, które chcecie stworzyć. Pamiętajcie, że inaczej opiszecie je wy, inaczej opisze je prawdopodobnie pośrednik. Pośrednik będzie chciał przyciągnąć klienta, czyli prawdopodobnie przedstawi lakoniczne informacje, będzie chciał, żeby ten klient do niego zadzwonił. Natomiast wy, jak będziecie mieli więcej tych ogłoszeń, no to też nie będziecie chcieli tracić czasu. Nie będziecie chcieli przecież robić tego samego, co robi pośrednik. Więc w mojej ocenie warto, żebyście przedstawili jak najwięcej informacji w takim y, ogłoszeniu. Wystawiając takie ogłoszenie do sprzedaży, warto zacząć od gromadzenia materiałów do tego ogłoszenia, czyli przede wszystkim od odpowiednich zdjęć. Warto, żeby zrobił Wam to fotograf specjalizujący się w um, tworzeniu sesji zdjęciowych właśnie dla nieruchomości. I warto z takimi właśnie specjalistami współpracować. Z racji tego, że, jest, że jesteście na rynku pierwotnym, inwestujecie w mieszkania, y, które dopiero co zostały wybudowane, warto zrobić filmik z lotu ptaka, czyli stworzyć ujęcia z drona, które pokażą całą infrastrukturę dookoła danego budynku, w którym znajduje się Wasz wystawiany lokal. Klienci najczęściej przychodząc, oglądając dane mieszkanie, nie widzą całej przestrzeni dookoła, nie widzą, co się znajduje w bezpośrednim otoczeniu. A w przypadku, kiedy nabywacie szczególnie mieszkania w ciekawej inwestycji, która daje wiele dodatkowych udogodnień dla mieszkańców, warto to w takim filmiku pokazać. Wtedy to może przyciągnąć uwagę dodatkowo takiego klienta. Jeżeli sprzedajecie mieszkanie w stanie deweloperskim, warto też zamieścić filmik, który pokaże taki lokal w stanie deweloperskim, że już jest gotowy, że już są klucze odebrane, że można do takiego lokalu wchodzić i wykończać. Ja najczęściej sprzedawałem mieszkania małe w stanie deweloperskim. Teraz robi to od dłuższego czasu mój brat, ale zobaczcie, przykładowy filmik. Ostatnie lokale, które sam sprzedawałem, to był dwa tysiące dwudziesty rok. W jaki sposób można sprzedać lokal w stanie deweloperskim? To jest prosta metoda, nie jest skomplikowana. Jak widzicie, na początku pokazuję korytarz, następnie wchodzę do lokalu, mówię, ile ten lokal ma metrów, co się znajduje przy wejściu, co się znajduje, gdzie jest łazienka, gdzie jest potem dalej idąc kuchnia, no i co można z takim układem mieszkania zrobić, bo to jest kawalerka, z której można było wyodrębnić sypialnię. Więc mówię, gdzie to można zrobić. To mieszkanie było tyle ciekawe, że miało komunikację, korytarz komunikacyjny połączony z salonem od razu i z wyjściem na balkon, więc jak wchodziliśmy, to widzieliśmy ten balkon. Więc potem pokazuję, że jest fajny, ciekawy widok, że mieszkanie jest na czwartym, ostatnim piętrze, przez co ma szeroką perspektywę. Warto to wszystko pokazać. To jest prosta metoda. Jak widzicie, wiele czasu mi to nie zajęło, dosłownie minutę trwał em, ten filmik i go właśnie też linkowałem do ogłoszenia. Miałem kilka takich lokali w stanie deweloperskim, gdzie inni inwestorzy sprzedawali wykończone lokale, więc musieli poświęcić czas na to, żeby ten lokal właśnie wykończyć. Koszty przede wszystkim były dodatkowe, związane z wykończeniem, a ja generowałem odpowiedni zysk, który sobie ustaliłem w krótkim czasie, bo wszystkie lokale, ich było bodajże cztery, sprzedałem w dwa miesiące. No to teraz skupmy się na zdjęciu głównym, miniaturce. Często mam wrażenie na wszystkich portalach ogłoszeniowych sprzedawanie są kuchnie. Więc sobie wertujemy, jest kuchnia, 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 czasami toaleta, czasami budynek, czasami inwestycje deweloperskie, ale mam wrażenie, że w większości przypadków to są stolarze wystawiający swoje kuchnie na sprzedaż. Więc warto, żeby się wyróżnić na tle tych wszystkich em, miniaturowych zdjęć, pokazując na przykład formę kolażu, czyli kilka zdjęć w jednym, e, w jednym ujęciu. Tak jak na tym przykładzie, gdzie Pokazujemy osobno wykończony lokal, osobno e, części wspólne, jakie są, jaki wygląda blok, czy jest może jakiś plac zabaw, no i osobno na przykład rzut lokalu. Wtedy takie ogłoszenie się wyróżnia. E, można zrobić jedno ogłoszenie, wystawić w normalnym zakresie, pokazując ładnie wykończony lokal z jakimś największym atutem, czy to ogródkiem, czy też jakimś większym tarasem, jeżeli macie dostępny, i oczywiście też pokazujący tą kuchnię, a drugie ogłoszenie na przykład wystawić, pokazując taki kolaż. Jest to metoda, która maksymalnie skraca drogę do zakupu nieruchomości przez waszego docelowego klienta, bo w tym całym bałaganie on będzie mógł sobie wybrać taką nieruchomość. Jeżeli sprzedajecie mieszkania w trakcie budowy, no to warto, żebyście stworzyli wizualizację pokazujące, jak może takie mieszkanie wyglądać po wykończeniu. Są firmy na rynku, które się w tym specjalizują. My akurat korzystamy z firmy Toten Dom, która w bardzo ciekawy sposób i realny sposób tworzy te wizualizacje. Natomiast pamiętajcie, klienci nie mają odpowiedniego wyobrażenia, nie wiedzą do końca, jak można taki lokal wykończyć. Warto też z takiej wizualizacji skorzystać w przypadku, kiedy macie mniej ciekawy układ. Bierzecie tak zwane ostatki i musicie coś z tym układem zrobić. Też trzeba odpowiednio zmienić układ na samym rzucie lokalu. Więc też warto korzystać z takich projektantów wnętrz, bo oni Wam w tym pomogą. Bardzo ważne oprócz ustawienia zdjęcia miniaturowego jest odpowiednie ustawienie tytułu. Ja najczęściej wpisuję lokalizację, w której znajduje się mój lokal i pokazuję jakiś ważny atut tego mieszkania, czyli na przykład ma duży ogródek, duży taras, dużą loggię, klasyczny układ. Warto to podkreślić w takim tytule, żeby ktoś, w zależności od tego, do kogo kierujecie swoją ofertę, mógł to w tytule dostrzec. Często też klienci nie wyszukują mieszkań na samych portalach ogłoszeniowych, tylko googlują sobie, dają odpowiednie frazy, więc warto, żeby ta, ta lokalizacja była w tytule waszego ogłoszenia. Ok, mamy już zdjęcia, mamy linki, mamy filmiki, mamy tytuł ogłoszenia, no to co nam zostaje? Treść. Co w tej treści ogłoszenia się ma znajdować? Muszę Wam powiedzieć, że mamy wrażenie, że większość klientów nie czyta do końca treści ogłoszenia. I z racji, że tego nie robi, warto, żeby najważniejsze informacje znalazły się na samym początku. Czyli jeżeli sprzedajecie mieszkania, które nie są jeszcze odebrane i planujecie je sprzedać w stanie deweloperskim, no to warto przede wszystkim podkreślić, Kiedy te mieszkania będą do odbioru, czyli na przykład, że będą za dwa miesiące, w listopadzie, tak, na przykład. Warto też napisać, jeżeli sprzedajecie sami lokal, że sprzedaż odbywa się bezpośrednio, że nie ma tutaj żadnych dodatkowych opłat. Jeżeli robicie to profesjonalnie i nabywacie nieruchomość na działalność gospodarczą, czy też na spółkę, no to kupujecie mieszkania z V A T-em, z podatkiem V A T i sprzedajecie mieszkania z podatkiem V A T. A to oznacza, że nie ma w tej sytuacji przy transakcji podatku P C C dla klienta. To też jest bardzo ważne, bo to jest bardzo duży koszt, więc warto to w pierwszym zdaniu podkreślić. Jeżeli nieruchomość warta jest sześćset tysięcy złotych, no to dwa procent podatku P C C, no to jest dwanaście tysięcy. Więc myślę, że jest to istotna informacja. Tworząc treść takiego ogłoszenia, w pierwszym akapicie, poza tymi najważniejszymi informacjami, powinny znaleźć się parametry nabywanego lokalu. Czyli lokal ma trzy pokoje, pięćdziesiąt pięć metrów, jest z dużym tarasem, no i odpowiednio możemy metraż tych poszczególnych pomieszczeń, y, uzupełnić. W kolejnej części powinny się znaleźć krótkie, ale najbardziej istotne, podstawowe informacje na temat inwestycji dewelopera. Że inwestycja jest, y, ma tyle i tyle mieszkań, że, y, w inwestycji jest siłownia, że jest ochrona, że jest, y, jakaś inna ciekawa, y, cecha, która może takiego klienta, e, przyciągnąć. No, czasami spotkaliśmy się z tym, że w inwestycji na przykład była szklarnia, gdzie można było wyhodować, e, sobie pomidorki. Jeszcze gdzieś indziej nabywaliśmy mieszkania z miejscem postojowym na jachty. Em, były też winiarnie, które można było sobie, w którym można było sobie składować swoje wina. Więc to są ciekawe atuty, które warto w tym ogłoszeniu zamieścić. Idąc dalej, przedstawiamy, ale też krótko, posługując się językiem korzyści, podstawowe atuty związane z lokalizacją, czyli że jest dostęp odpowiednio do komunikacji miejskiej, do, do tramwaju, że jest dostęp do terenów zielonych znajdujących się dookoła inwestycji, że inwestycja znajduje się przy jakimś większym parku, być może nawet przy jakimś jeziorze. O, dookoła inwestycji też jest wiele podstawowych punktów usługowych, czy jest jakieś centrum handlowe, gdzie znajduje się praktycznie wszystko oraz że są miejsca pracy, że są jakieś na przykład korporacje, że są jakieś biura, gdzie ktoś potencjalnie kupujący taki lokal, na przykład na wynajem, jest to mały lokal, no to dla niego jest to bardzo ważna informacja. Jeżeli jesteśmy już przy lokalizacji, przy tym akapicie, to warto też do ogłoszenia wstawić taką infografikę, która pokaże właśnie, gdzie te mie-, poszczególne miejsca, o których mówiłem, czyli tereny zielone, jakiś park, czy też miejsca pracy, jakiś biurowiec, em, jakieś centrum handlowe, gdzie to się znajduje i w jakiej odległości. Bo pamiętacie, że to, co wspomniałem, Klienci nie czytają ogłoszeń, więc warto, żeby to było w infografice przy zdjęciach, które sobie klienci wertują. Ok, mamy już wszystko, więc tak naprawdę mając odpowiednie informacje, nieruchomość powinna sprzedać się sama. No ale też są błędy. Pojawiają się różne błędy w trakcie procesu sprzedaży, a o tym powiemy już w kolejnym materiale. Więc subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia.